Siema, siemanko, tu Rolnik Nieprofesjonalny. Słuchajcie, dzisiaj obiecany odcinek o poplonach na gleby lekkie i bardzo lekkie. Jak wiecie, na takich gospodarujemy, co tutaj może ten piękny krajobraz o tym pięknie e, świadczyć. E, jeśli chodzi o poplony na glebach lekkich, mamy tutaj utrudnioną sytuację, ponieważ zasadniczo mamy te gleby mniej zasobne, e, gorzej jest z utrzymaniem wody i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj nie każda roślina urośnie, a na glebach bardziej zasobniejszych tak naprawdę ogranicza nas e, głównie woda, ale nie zawsze, wiadomo, są wyjątki, ale jest o te poplony o wiele, wiele łatwiej. W przypadku gleb takich mniej zasobnych, tutaj, że tak powiem, ogranicza się troszeczkę ilość tych gatunków, które można wysiać, które się nam udadzą, ale tak naprawdę jest i tak w czym wybierać, więc tutaj nie ma co narzekać. Jeśli chodzi o te gleby lekkie, tak jak w naszym przypadku, siejemy te poplony głównie po to, żeby dostarczyć materii organicznej, tak jak na przykład na tych działkach bardziej oddalonych od domu, żeby tutaj nie wozić obornika i tak dalej. Oczywiście zostaje słoma, co zresztą widać, jest to ta działka, którą wzięliśmy w ubiegłym roku, gdzie łubin gorzki wymiękł totalnie. Żyto sypnęło około czterech ton. W przyszłym roku ma być tutaj słonecznik bądź łubin, ale bardziej słonecznik, jeszcze do końca nie wiem. Więc po prostu ten poplon, który teraz wysiejemy, zostaje tutaj na zimę i będzie siany prawdopodobnie w mulcz. Słuchajcie, w siewniku mamy tutaj e, mieszankę roślin drobnonasiennych, tak naprawdę mieszankę dwóch mieszanek z Causade, Opticorn, gdzie znajduje się facelia, gdzie znajduje się gorczyca oraz rzodkiew, i drugą mieszankę jest to Eko dziesięć. Jest jej troszeczkę mniej tutaj, szukam. O, tutaj mamy olejarkę abisyńską, jest to roślina, która jest z rodziny złożonych, z rodziny astrowatych, jak dobrze pamiętam. I mamy tutaj cztery rośliny. To wszystko pójdzie na ten kawałek. Jeśli chodzi o gorczycę i rzodkiew, tak jak wspominałem, nie siejmy tego na polach, gdzie chociażby uprawiamy rzepak, ponieważ jest to roślina krzyżowa, więc możemy tutaj sobie, że tak powiem, robić bałaganu z chorobami, chorobami krzyżowymi. A teraz przechodzę do takiego opisu podczas już pracy mm, poszczególnych roślin, które gdzieś na takich lekkich glebach w poplonach możemy wysiewać. W pierwszym roku tutaj był problem, żeby, czy no w pierwszym roku, no tak naprawdę rok temu był tutaj problem, żeby w ogóle podjechać na tej górce, taki piach, a tutaj no żyto już, że tak powiem sobie, dawało radę. Ale co do e, tych gatunków, które wysiewać możemy gdzieś tam na e, lekkich glebach, nie będę tutaj teraz rozgraniczał e, użytkowania między plonu czy poplonu, bo to jest naprawdę długi temat, a ja osobiście nie znam się jakoś mocno na międzyplonach, które można uprawiać w kierunku właśnie paszy dla bydła chociażby. Więc ten temat, że tak powiem, tutaj by musiała taka osoba poruszyć, która, że tak powiem, na tych e, mieszankach, poplonach dla bydła e, się zna. To, o czym będę wiedział, to powiem, ale jakiś, że tak powiem, super ekstra szczegółów bym się tutaj po prostu w tym kierunku e, nie wdawał. E, Jeśli chodzi o rośliny, zacznę może od tych roślin, które właśnie mam w tych mieszankach, które dzisiaj wysiewam. Jeśli chodzi o olejarkę, tak jak wspomniałem, mungo, jest to roślina, która nie jest zbyt często uprawiana w Polsce. Praktycznie no mało kto o takiej roślinie wie. Jest to roślina, która dorasta do około metra wysokości, ma takie kwiaty właśnie astrowate, jak to astry gdzieś tam w ogrodach u babci. I jest to roślina, która nie ma zbyt dużych wymagań. Produkuje dużo masy, może przemarznąć bardzo szybko, tam minus dwa stopnie bodajże, że tak powiem, ją ścinają, ale nie ma jakiegoś super ekstra mocnego korzenia, a to w poplonach też jest bardzo ważne, żeby tutaj poplony po prostu były zróżnicowane nie tylko pod względem ilości masy naziemnej, ale także pod względem e, masy korzeniowej, głębokości korzenia i tak dalej, i tak dalej, bo to głównie gdzieś tam nam e, tą glebę chociażby e, drenuje. E, I jeśli chodzi o mungo, jest ona coraz częściej dodawana do różnych mieszanek e, poplonowych. Często ludzie nawet o tym, szczerze mówiąc, nie wiedzą gdzieś tam i, i, i mm, olejarka kojarzy się im z rośliną krzyżową, ale ona rośliną krzyżową w żadnym przypadku nie jest. Jeśli chodzi o drugą roślinę, facelię, o niej już dość dużo opowiadałem. Facelia także nie ma wysokich wymagań. Jest to roślina, która podstawowym warunkiem, żeby udała się w poplonie, musi być dobrze przykryta, bo jej nasiona nie kiełkują na świetle. Musi być przykryta chociażby gdzieś tam warstwą słomy, warstwą gleby, też nie za głęboko, no około dwa centymetry. Zresztą jak większość roślin drobnonasiennych nie powinny iść gdzieś tam w głąb gleby. I tutaj jeśli chodzi o facelię, ona tworzy taki wiązkowy system korzeniowy, ale też jest taki jeden króciutki, jakby to powiedzieć, palowy. I tutaj facelia, ona na początku ma powolny, powolne tempo wzrostu, następnie fajnie to całe pole zakrywa. Jest taką fajną rośliną, jeśli chodzi o siew, jakbyśmy chcieli siać w mulcz, ponieważ bardzo łatwo przemarza, jest bardzo krucha, nie ma problemu potem, żeby wjechać z jakąkolwiek maszyną, tam się nic nie przepycha i tak naprawdę No, może czasami, że tak powiem, na tym polu stworzyć taki fajny kożuszek, jeżeli będzie miała dostarczającej ilości wody czy składników pokarmowych. Chociaż no tutaj jeśli chodzi o facelię, mówię, ona nie ma jakichś wielkich super ekstra wymagań i też nie lubi nadmiaru wody. Ona się nie uda gdzieś na e, jakichś tam glebach bardziej podmokłych. Ona, że tak powiem, lubi takie gleby e, napowietrzone i tak dalej, i tak dalej. Tutaj widzę, że troszeczkę za wysoko miałem talerzówę na pierwszym przejeździe, ale chyba potem opuściłem. Tak to jest, jak się gada. E, jeśli chodzi o facelię, tutaj norma e, wysiewu w poplonie to około piętnastu do dwudziestu kilogramów. Ja i tak czy siak jestem troszeczkę za zaniżaniem poplonów, nie za ich jakimś tam super ekstra wielkim e, zawyżaniem i tworzeniem gęstwiny. Niech ten poplon też troszeczkę sobie miejsca ma, no ale to to wszystko musimy sobie ocenić po prostu e, względem warunków, jakie na polu e, panują. Jeśli chodzi o olejarkę, bo nie wspomniałem, tam też bodajże jest piętnaście do dwudziestu kilogramów. W przypadku kolejnej rośliny, gorczycy, tutaj gorczyca, niektóre z odmian gorczycy są odmianami mątwikobójczymi. Jeśli gdzieś tam uprawiamy buraki, to jak najbardziej tutaj gorczyca nam się przyda. Podobnie jak rzodkiew, ale o niej za chwilę. Jeśli chodzi o gorczycę, ja akurat zwolennikiem gorczycy wielkim nie jestem, chociaż nie ma co ukrywać, że jest to roślina poplonowa, która jest z kategorii tych najtańszych i budujących dość dużo masy naziemnej, ale niestety w przypadku gorczycy tutaj ona bardzo mocno wysusza glebę, gdybyśmy na przykład chcieli po takim poplonie jeszcze posiać coś ozimego. Kolejna sprawa jest taka, że w przypadku gorczycy, gdybyśmy posiali rośliny bobowate, możemy troszeczkę ograniczyć brodawkowanie na roślinach strączkowych typu tam łubin, groch i tak dalej, i tak dalej. No jest taki wpływ po prostu gorczycy na te gatunki roślin, że mogą gdzieś tam mieć troszeczkę problemów z wiązaniem tego azotu wolnego z powietrza. Nie jest jakieś tam znaczące, ale no wszystko, że tak powiem, trzeba brać gdzieś pod uwagę. I no tutaj gorczyca, jeżeli będzie miała troszeczkę wody, ona się uda. Jeżeli nie będzie miała, no to wiadomo, gdzieś tam może szybko zakwitnąć. Tak jak miała to miejsce sytuacja dwa lata temu, gdzie chociażby ta gorczyca, która gdzieś tam została wysiana w poplonach, czy w takich miejscach, gdzie gdzieś miała zostać jeszcze uprawiana na nasiona, bardzo szybko te rośliny po prostu zakwitły i tej masy jakiejś wielkiej nie nabudowały. Tutaj jeśli chodzi o siew międzyplonów, też jest ważne, żeby gdzieś tam z nimi nie polecieć zbyt szybko, nie, <laughs> nie za wcześnie. Taki termin, myślę, że ten sierpień jest takim terminem najbardziej optymalnym. I w przód, i w tył może to nam spowodować, że jeśli wysiejemy w lipcu, no to może wytworzyć tam zbyt szybko nasiona, znowu we wrześniu może część gatunków przemarzać, więc tutaj Zawsze kolorowo jakoś nie jest. Kolejny gatunek rzodkiew oleista też tutaj może mieć em, właściwości mątwikobójcze. Tutaj co do rzodkwi, akurat na glebach lekkich yy, sprawdza się też chociażby rzepa ścierniskowa i tak dalej, i tak dalej. Mamy te rzepy, rzodkwie yy, głęboko korzeniące się, yy, które naprawdę, że tak powiem, ten korzeń, ten pal budują potężny yy, i wtedy no, mamy po przemarznięciu bardzo dużo miejsca, żeby ta woda nam się w tej glebie zbierała, co szczególnie jest ważne w przypadku gleb lekkich, ale też poprawia nam to strukturę i wiosną chociażby koszty uprawy. Ale tutaj rzodkiew też, jak dobrze pamiętam, jest około piętnastu kilogramów w czystym siewie. To są to wszystkie gatunki, które gdzieś tam są z tych drobnonasiennych. Jeśli chodzi o kolejny gatunek z e, takich drobnonasiennych, to mamy, znaczy może już nie drobno, tak naprawdę <laughs> średnio, e, grykę. E, gryka tutaj jest rośliną, która bardzo szybko potrafi nam urosnąć. Ona potrzebuje ciepła, sprawdza się na takich glebach kwaśniejszych. Jest rośliną, która wytwarza związki w korzeniach, już nie pamiętam dokładnie jakich, ale ona rozkłada niedostępne związki fosforu i wapnia dla innych roślin, wykorzystuje je, a następnie po rozkładzie materii organicznej te substancje są dostępne dla pozostałych roślin. Podobne właściwości ma facelia, podobne właściwości ma łubin. Że tak powiem, te korzenie produkując kwasy po prostu te związki rozwalają. W przypadku gryki największym problemem jest to, że raz, bardzo szybko przemarza, podobnie jak mungo. Oczywiście to jest i problem, i zaleta, zależy jak tutaj na to spojrzeć, bo w przypadku tych wcześniejszych poplonów, kiedy ten przymrozek przyjdzie, to nam, że tak powiem, te poplony likwiduje. W przypadku tych poplonów późniejszych, no może się okazać, że ten poplon nie urośnie tak, jakbyśmy do końca e, chcieli. Ale takim minusem gryki jest to, że ona bardzo szybko wydaje nasiona. W momencie, kiedy posiejemy ją w lipcu, może się okazać, że gdzieś tam będzie trzeba ją w połowie sierpnia już likwidować, bo jest to roślina o krótkim okresie wegetacji i tak naprawdę dziesięć dni po zakwitnięciu powinniśmy już gdzieś tam wjeżdżać z likwidacją, ponieważ te orzeszki, które już będą nam się na tych roślinach tworzyły, e, mogą być żyworodne, że tak powiem, i tutaj w przypadku gryki Możemy sobie dopuścić do zachwaszczenia wtórnego w roślinach następczych. Gdyby to na przykład były, był łubin, może być tak naprawdę bardzo ciężki problem, żeby te chwasty grykowate już wtedy zwalczyć. Co do gryki tutaj, ona ma też właściwości allelopatyczne, po prostu zagłusza w pewien sposób chwasty. One ich nie niszczy zupełnie, te chwasty gdzieś tam się mogą pojawić, chociażby tak naprawdę, jak dobrze pamiętam, największe właściwości ma tutaj w kierunku ograniczenia roślin jednoliściennych, ale też dwuliściennych. Podobne, podobne właściwości ma żyto. Żyto ze zbóż też właśnie wytwarza substancje allelopatyczne, które ograniczają rozwój chwastów, co jest jednym takich, że tak powiem, warunków, gdzie na pewno wasi dziadkowie, też pewnie ojcowie, że tak powiem, uprawiali żyto i go nie odchwaszczali wcale, bo po prostu to żyto na raz, że przez te właściwości allelopatyczne, dwa przez swój duży wzrost roślin, po prostu to zachwaszczenie mocno gdzieś tam przyhamowywały. I tutaj tak naprawdę ja chociażby też w żytach nie robię poprawek, jeżeli gdzieś tam coś wyskoczy, to po prostu tej poprawki żadnej nie robię. I jeśli chodzi o grykę, no tutaj ona też jest taka, jakby to powiedzieć, krucha. Nie ma tutaj żadnego problemu, żeby siać w nią bezpośrednio w mulcz wiosną. Też myślę, że to jest to ciekawa alternatywa. Potem tak naprawdę, jeśli chodzi o gleby lekkie, mamy cały wachlarz roślin strączkowych, bobowatych. Poczynając od łubinów. Tutaj oczywiście łubiny wąskolistne, zalecałbym gorzkie, szczególnie gdzieś właśnie przy terenach leśnych i tak dalej, i tak dalej, ponieważ no, gorzkie zawierają alkaloidy, które nie są jakoś tam, że tak powiem, chętnie przez zwierzęta lubiane. No wiadomo, gorzkich rzeczy mało kto co lubi. I tutaj mm, chociażby też trzeba rozgraniczyć takie łubiny, które budują dużą masę mm, organiczną, <laughs> że tak powiem, zieloną i troszeczkę mniejszą. Na pewno z łubinów, które gdzieś tam można polecić do poplonów, jest łubin odmiany Zeus, łubin odmiany Karo. Te dwa łubiny, a jeśli chodzi o łubin żółty, który jest takim typowym łubinem gleb lekkich i kwaśnych, bo on na takich stanowiskach kwaśnych fajnie też rośnie. Jest to alternatywa, gdybyśmy nie mieli co zrobić z nasionami, ale w przypadku nasion łubinu żółtego one są o wiele droższe niż łubinu wąskolistnego, więc tutaj bym się pod tym względem ekonomicznym po prostu zastanowił, czy ten łubin żółty jest warto siać. Następnie z roślin bobowatych na pewno wyki, wyka kosmata, wyka jara.
W przypadku, w przypadku wyki jarej tutaj nie ma problemu, że gdzieś tam się nam, że tak powiem, będzie robiło zachwaszczenie, gdyby nie daj Boże jakieś nasiona się wytworzyły, chociaż nie powinny, bo wyka tutaj ozima może stanowić, że tak powiem, troszeczkę ryzyko, ale to jest naprawdę bardzo, bardzo mało e, prawdopodobne. Bardziej w przypadku, gdyby to gdzieś tam zostało przez zimę i potem wydało nasiona, ale no międzyplony zazwyczaj niszczymy. E, jeśli chodzi o wykę jarą, mm, czy wykę ozimą, tutaj nie pamiętam już dokładnie normy wysiewu, bo ich kilka lat nie siałem, gdzieś tam trafiały w mieszankach, ale chociażby w ubiegłym roku w mieszance było widać, że wyka jara sobie bardzo dobrze radzi, a obok groch sobie nie radził, więc w przypadku wyboru między grochem a wyką, gdybyśmy, że tak powiem, mieli możliwość e, kupna jednego bądź drugiego, to zdecydowanie bardziej e, wyka. Chociaż są też grochy, które, ale to już bardziej peluszki, które sobie na glebach lekkich radzą, chociaż tutaj grochu na takie jakieś, że tak powiem, piachudry bym nie radził, bo w przypadku, gdy przyjdzie sucho, to tego grochu po prostu nie będzie. Jeśli chodzi o rośliny strączkowe, bobowate, na pewno seradela, typowy, że tak powiem, strączek gleb lekkich. On nie wiadomo jak dużo masy nie nabuduje, ale sobie radzi na kwaśniejszych, na takich zupełnych piachudrach, więc to w poplon można wsiewać. Kiedyś taką starą praktyką było właśnie wsiewanie seradeli w żyto. To mój dziadek zawsze opowiadał, że wsiewali seradele w żyto, potem było dla krów. No i to już było lepsze stanowisko, no bo jak każda roślina bobowata, strączkowa, w przypadku kiedy zajdzie symbioza z bakteriami brodawkowymi, po prostu wiąże wolny azot z powietrza, ale nie roślina, tylko bakterie, to zawsze gdzieś tam jest mylone. Jeśli chodzi o ilość tego azotu, które jest związane przez te rośliny, to jest trudne do określenia. Tak naprawdę trzeba by było zrobić badania gleby i wtedy byśmy się dowiedzieli, bo tutaj jeśli chodzi o proces chociażby w łubinach, główne wiązanie azotu jest do momentu końca kwitnienia, jak dobrze pamiętam, czy pełni kwitnienia, coś, coś koło tego, na pewno <laughs> związane z kwitnieniem. I tutaj jeśli chodzi o te rośliny, to mówię, ja sobie tak, że tak powiem, przyjmuję, że jeżeli mam na przykład czy łubin, czy groch w poplonie, czy jakieś inne bobowate, że tego azotu nie jest tam więcej związane jak dwadzieścia trzydzieści kilogramów. E, Tutaj na ten okres bycia na polu jest zazwyczaj krótszy, nie zawsze, że tak powiem, te rośliny są tak bujne, jak gdzieś tam powinny być, e, więc te dwadzieścia trzydzieści kilo przyjmuję, e, nic więcej, ale może tego być więcej, nie, nie mówione. I co do roślin w międzyplony czy poplony, to na pewno ta wyka kosmata, ozima może być wysiewana w przypadku, gdybyśmy chcieli zebrać to z żytem na zielonkę, kiszonkę wiosną. I tutaj jeśli chodzi o to właśnie te mieszanki paszowe, to na pewno żyto i na pewno wyka. To są te dwie rośliny, które gdzieś tam można wysiać w poplon, międzyplon na glebach lekkich i one się powinny udać. Oczywiście w celu zbioru wiosną na paszę. Wyka tutaj podbija białko, a z kolei żyto no głównie robi masę. Tutaj fajne doświadczenia wiem, że prowadzi Poznańska Hodowla Roślin z wyką ozimą urea i właśnie ze swoimi żytami populacyjnymi. Jeśli chodzi o zboża w międzyplonach, bo też takie mogą być, jest na pewno owies, ale owies w przypadku, kiedy go gdzieś tam nie uprawiamy w mieszankach, nie uprawiamy go jako plon główny, można go gdzieś tam właśnie wysiać, ma fajne zdolności fitosanitarne. Też oczywiście no, przed zbożami e, można go posiać, ale nie jest, że tak powiem, jakoś tam super ekstra mm, wskazany. Bardziej tutaj bym celował pod rośliny dwuliścienne, e, typu, nie wiem, chyba że o, pod kukurydzę, to jak najbardziej, ale w przypadku, gdy, nie wiem, mamy żyto, e, siejemy owies i znowu żyto, to ja bym siał po prostu rośliny dwuliścienne, żeby troszeczkę tutaj bardziej poprzełamywać, chociaż owies, on nie, jak, nie wiem jak to nazwać, nie przekazuje roś-, yy, chorób, ty, tych typowych chorób na pozostałe gatunki zbożowe, chociaż to nie jest to do końca nazwane, wiem, że to powinno inaczej się ubrać słowa. E, ale jest z tych roślin zbożowych owies właśnie tutaj jest jedną z najlepszych roślin poplonowych. Żyto ozime, ale i żyto jare, o którym praktycznie się wcale nie mówi, praktycznie wcale w Polsce nie jest uprawiane. E, tutaj jeśli chodzi o żyto jare, mój znajomy to praktykuje. E, fajnie to wychodzi właśnie gdzieś tam w siewie lipcowym, można jeszcze pokos e, ładny z tego zebrać nawet e, jesienią, oczywiście gdzieś tam z innymi gatunkami, więc to żyto jare jako roślina poplonowa jest tutaj, myślę, że fajną, ciekawą alternatywą. Nie potrzebuje do wytworzenia e, pędów, źdźbeł i tak dalej, e, jakiejś mocnej aerobizacji. Oczywiście to nie będzie aż takie bujne, jak powinno być z wiosny, ale jeśli jakaś taka, że tak powiem, szybkie uzupełnienie bazy paszowej, to jak najbardziej żyto jare tutaj może być. Wiem, że zawsze ma problem z poszukaniem materiału siewnego. Gdzieś tam to, że tak powiem, teraz szuka i znajduje zawsze, ale żyto jare tutaj w poplon jak najbardziej powinno się udać. Jeśli chodzi o zboża w poplonach, pozostałe gatunki, nic bym tutaj się innego nie bawił. W żadne jęczmienie, czykolwiek, broń Boże, pszenicę i tak dalej, i tak dalej, jest to po prostu nieopłacalne. No i tutaj większość z nas te zboża u siebie na gospodarstwach uprawia, Są to gdzieś tam monokultury, a nie o to w międzyplonie czy poplonie chodzi, żeby powielać rośliny, które już w tym płodozmianie się znajdują, więc tutaj całkowicie bym, że tak powiem, te rośliny zbożowe wywalił właśnie oprócz tego wspomnianego owsa czy żyta, no właśnie w takim kierunku paszowym. Kolejna roślina, słonecznik. Tutaj jest to słonecznik, jest rośliną, która ma wymagania, że tak powiem, pod względem P H. Na bardzo kwaśnych stanowiskach raczej się nie uda, chociaż to też jest wszystko teorią. Zależy, co jest tak naprawdę w glebie gdzieś tam niżej. Jeżeli zdąży wytworzyć korzeń, to się dobije gdzieś tam może do lepszej gleby i wtedy tą masę zacznie budować, tak chociażby w ubiegłym roku też był słonecznik wsiany razem z łubinem. Ten łubin przez większość czasu przewyższał słonecznik, potem gdzieś ten słonecznik dobił, zaczął fajnie rosnąć, więc to wszystko tak naprawdę jest no, dużym, że tak powiem, <laughs> skupiskiem wypadków i przypadków. Jeśli chodzi o te rośliny, które gdzieś tam w te słabe gleby można siać, no jest ich tyle. No co tam wymieniliśmy? Facelię, gorczycę, rzodkiew, olejarkę, mm, rośliny strączkowe, słonecznik, e, grykę. E, no już tak na szybko licząc, gdzieś tam dziesięć dwanaście gatunków, więc troszeczkę tego jest. Myślę, że można by tam jeszcze coś więcej poszukać. No teraz tak na szybko sobie nie mogę przypomnieć, kurczę. Jak kiedyś człowiek, że tak powiem, ustawiał na taki odcinek, to, to miał gdzieś to rozpisane chociażby w głowie. A tutaj w ciągniku też a to to, a to to, a to niedociągnięte, a to jakiś kamień i tak dalej, i tak dalej. Czasami gdzieś te e, słowa wylatują. Ale chyba nie pominęło, pominąłem niczego ważnego. Łubiny były, facelie, gryki, e, słoneczniki, to wszystko było. No gdzieś tam można jeszcze pomyśleć o tych poplonach takich w kierunku mm, pozyskiwania jakiegoś pożytku dla pszczół. E, tutaj chociażby ta mieszanka z Sadbału, czy mieszanka roślin z Syngenty, gdzieś te mieszanki dla pszczół. Myślę, że w momencie, kiedy byśmy je wysiali w lipcu, na takich glebach, że tak powiem, lekkich, one też sobie spokojnie poradzą. Jeszcze możemy tym pszczółkom pomóc, chociaż nie wiem do końca, jak to jest w przypadku tych bardzo późnych pożytków kwitnących gdzieś tam we wrześniu, czy to gdzieś tam nie, roz, nie rozregulowywuje nadto pracy pszczół i przygotowania troszeczkę do zimy. To byśmy się musieli gdzieś tam z pszczelarzami dogadać, gdybyśmy coś takiego chcieli robić. Ja się staram, żeby w tych poplonach gdzieś te rośliny miododajne, te rośliny właśnie będące pożytkiem dla pszczół się znajdowały. Tak naprawdę większość tych roślin, które tutaj były wymienione, takimi pożytkami są, bo zarówno facelia, jak i gryka, jak i em, słonecznik. Tak naprawdę tutaj każda z roślin może e, tym pszczółkom nam pomóc. I tak naprawdę myślę, że to jest większość, co bym tutaj można tak w skrócie powiedzieć o tych roślinach. Oczywiście, jeśli chodzi o wysiew tych mieszanek, też tutaj dobierajmy te rośliny względem tego, co ma być na polu, co było na polu, jakie rośliny uprawiamy w swoim płodozmianie i tak dalej, i tak dalej. Bo no dla mnie na przykład faux pas było, faux pas międzyplonowym byłoby zasianie teraz tutaj żyta na poplon, bo mamy tutaj żyto i myślę, że to żyto gdzieś tutaj się będzie przewijało. W przyszłym roku, mówię, no tutaj będzie roślina jakaś z głębszym systemem korzeniowym, bo nie przewiduję, że będzie kolejny rok taki fajny, przekropny, bo myślę, że tutaj to żyto by wypadło gorzej, ale te cztery tony, mówię, wyszły na zero, więc jakiejś tam super ekstra rewelacji nie było, ale i tak czy siak, patrząc na tym, pod tym względem, co tu było rok temu i patrząc po opiniach ludzi, którzy gdzieś tutaj, że tak powiem, wokoło tego krążą od lat, no to każdy stwierdził, że takiego zboża tu jeszcze nie było. No i też widzę, że chociażby nie zapycha mi się talerzuwa już. A w ubiegłym <laughs> roku tutaj co chwilę było stawanie, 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 stawanie i talerzuwa przypchana, bo taki był piach, że po prostu talerze się nie chciały kręcić, a troszeczkę tej masy już tutaj jest dołożone, jest już e, inaczej. Ale słuchajcie, myślę, że to chyba w tym filmie już będzie wszystko, bo no i tych gatunków troszeczkę jest e, liźnięte, jeszcze je wypiszę e, pod opisem, żeby gdzieś tam było to takie zbiorcze. I to na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie, Rolnik Nieprofesjonalny.